Majątek Waldemara Żurka jest utajniony jako jedynego ministra. Dlaczego? Żyje z pensji sędziego. Majątek Waldemara Żurka jest utajniony. Jawność oświadczeń majątkowych polityków i sędziów to ważna kwestia. Te dokumenty ujawniają ich stan posiadania, co buduje zaufanie społeczne. Jednak zasada jawności bywa omijana przez osoby na stanowiskach. Waldemar Żurek, minister sprawiedliwości, utajnił swoje oświadczenie. Taki ruch jest dozwolony w wyjątkowych sytuacjach. Zrobił to jako jedyny członek obecnego rządu. To spowodowało ogromne zainteresowanie jego majątkiem. Zamiast uniknąć rozgłosu, Żurek wywołał efekt odwrotny. Zjawisko to jest nazywane efektem Streisand. Ludzie zaczęli szukać informacji na własną rękę. Dziennikarze szybko odkryli prawdę o jego majątku. Dziennikarze Wirtualnej Polski prześledzili księgi wieczyste, które są publicznie dostępne. Ustalili, że minister Żurek posiada aż 19 nieruchomości. Wśród nich jest 6 domów rozsianych po całej Polsce. Groźny wypadek na drodze krajowej 48. 4 osoby trafiły do szpitala. Wczoraj po godzinie 8 rano doszło do poważnego wypadku. Samochód dachował na drodze krajowej nr 48. Wypadek miał miejsce w miejscowości Wólka Kożuchowska. Auto, w którym znajdowały się 4 osoby, uderzyło w drzewo po dachowaniu. Wszystkie trafiły do szpitala po wypadku. Stan jednej osoby jest bardzo ciężki. Przyczyną wypadku była najprawdopodobniej zbyt duża prędkość, której kierująca nie dostosowała do warunków panujących na drodze. Czekamy już 63 lata, wciąż nie tym razem. Ćwierćfinał Mistrzostw Świata siatkarek przyniósł emocjonujące starcie między Polską a Włochami. Biało-czerwone, które w fazie grupowej zanotowały 3 zwycięstwa i awansowały z 1/8 finału po pięciosetowej walce z Belgią 3-2, zmierzyły się z faworyzowanym zespołem Italii. Mecz zakończył się wyraźną porażką Polski 0-3, co oznaczało koniec marzeń o półfinale Mistrzostw Świata. Podopieczne Stefano Laveriniego pokazały już w turnieju charakter i potencjał. W fazie grupowej wygrały 3-1 z Wietnamem, 3-1 z Kenią i 3-2 z Niemkami, a w 1/8 finału wyeliminowały Belgijki po dramatycznym pięciosetowym starciu. Zespół opierał się na kluczowych zawodniczkach, takich jak Martyna Łukasiak, Magdalena Stysiak czy Paulina Damaskę, które w poprzednich meczach decydowały o sukcesach biało-czerwonych. Rewanż Anisimowej za Wimbledon. Iga wylatuje z US Open. Wielki rewanż w Nowym Jorku. Natchniona Anisimowa zatrzymuje Igę Świątek. Spektakularny rewanż za Wimbledon. Zaledwie niecałe 2 miesiące po tym, jak Iga Świątek zdemolowała Amandę Anisimową 6-0 w finale Wimbledonu, Amerykanka wzięła spektakularny rewanż. W ćwierćfinale US Open 2025 na oczach nowojorskiej publiczności Anisimowa zagrała jak natchniona, pokonując Polkę 6-4, 6-3 i pokazując, jak bolesna porażka może stać się paliwem do wielkiego zwycięstwa. Iga wylatuje z US Open.
Zapraszamy na codzienne wiadomości. Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Zachęcamy też do zapoznania się z innymi treściami na naszym kanale.